Widzowie, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie i sobie gramy w Skywarsy. No, jak widzicie. Szczerze nie bardzo mam pojęcie, o co w tym chodzi. Ja w to nie grałem nigdy. Możecie mnie uważać za nuba, ale serio. Takie coś mam, to niepotrzebne. To też nie. Aha, i jest taka zasada, że jeżeli odcinki wam się spodobają, to musicie zostawić suba i łapkę w górę. Wpadajcie na mój kanał. No a my bierzemy się do gry, w której nie bardzo wiem, o co chodzi. Nie minęło wiele czasu, odkąd zaciąłem odcinek, nic się nie dzieje. Tego mieczyka mam. Weźmy trochę budulca. Dobra, przejdźmy sobie. Nie, skoro on i tak buduje most, nie będę marnował swoich budulców. Dobra. Okej, nie zginąłem jeszcze. A, kurde. A, to zły. No kurde. Pierwszy raz gram w Skywarsy. Ale co tam. Żeby były ciekawe odcinki, w coś tam sobie zagramy. Dobra.
Może tu coś będzie. Jakaś skrzynka? Nie wiem. Kurde, nie mam żadnych tych rzeczy tutaj, nie widzę. Dobra. Powolne opadanie 1, a tutaj jest ochrona 1, dobra. Powolne opadanie nie jest potrzebne. A. Okej, rzucę to tam, te spodenki. Ty patrz, wymiana. A. Okej. O, dała mi spodenki jakieś, okej. Tutaj coś jest jeszcze? Mieczyk. Kamienny z ostrością 1. Dobra, lecimy. Zbyt uzbrojony nie jestem, jak widzicie. Dobra, tutaj znalazłem lepszy jakiś sprzęt. A jakie tu mam? Ochrona 1. Takie samo jest mi niepotrzebne. Hełm. Nie mam żadnego hełmu, także będzie git. Jedzonko dobra. Sorry za hałas. Psy są w domu. Okej, coś się chyba dzieje. Ginę, zginę, zginę, zginę. Zabijemy go? Buduje się, ja sam z nim nie wygram. Dobra, tu coś jeszcze jest? Raczej nic przydatnego.
Ciekawe, czy on ma jakąś broń. Tam są walki jakieś, które raczej bym przegrał, bo jestem słabo uzbrojony. Temu to się nawet nie chcę pokazać. Zaraz, czy on tu wyrzucił coś dobrego? Są jakieś itemy dobre. Proszę, niech teraz nikt mnie od tyłu nie atakuje. Chcę sobie zrobić mieczyk, gdyby ktoś nie wiedział. Chwila, pyk. Pyk. O, i mam mieczyk. I już jestem trochę bardziej uzbrojony. Ginę. Trudno. Dobra, widzowie, startujemy z kolejną rundą. Gra mi się podoba. Jest podobna do Lucky Blocków, chociaż są skrzynki zamiast Lucky Blocków, ale to niewiele zmienia. No może trochę zmienia, ale co tam. Mi się bardzo podoba. Okej, zresp blisko skrzyneczek. To dobrze. Okej, tutaj weźmy sobie koksa, strzały, może łuk znajdziemy. Spodenki. No i lecimy. O! Tutaj nie taka zła skrzynka, powiedziałbym. Tutaj mieczyk wezmę. No i trochę budulca, może się przydać ciut więcej. Spodenki mam diaksowe. Dobra, pyk. Zawsze się opłaca trochę budulca wziąć. Dobra, spodenki to mi w ogóle takie niepotrzebne. Jakie budki mam? Ochrona przed ogniem 2. Tu sobie weźmiemy ochronę 1.
Dobra, tutaj już chyba wszystko pozabierałem. Dobra, zbroimy się. Dobra, to teraz sobie to poukładam tak jakoś lepiej. Dobra. I to tyle. Tutaj coś jest, jakaś skrzynka czy coś? Nie. Ale tam coś jeszcze widzę. Kurde, lepsza broń mi się przydała niż jakiś tam żelazny mieczyk. Zdecydowanie. No trudno jest tylko to. Jak tam z moją zbrojką? Okej, nie mam jeszcze nic na klatę, to sobie wezmę. Ochronę 1. Na głowę chyba też nie mam, z tego co pamiętam. To pyk, pięknie. Już jestem taki trochę uzbrojony. Ale i tak, no. Najgorzej z mieczykiem. Łuk. No może być. Chociaż w łucznictwie jestem słaby. Jedzenie, no dobra. Wezmę. Dobra, trochę połaziłem i wreszcie coś się dzieje. Tam widzę złe typy. Jestem już na innej wyspie. A ja nie mam dobrego miecza. O, już coś jest, coś jest. Spodenki mam jakieś dobre? Mam diaksowe. To sobie zjedzmy. Tutaj nic ciekawego. Tu też niepotrzebne.
Może go zabiję. Mam całkiem spoko zbroję. Ale spadnę! Nie, no tego się obawiałem, widzowie. Kurde, a szkoda, bo miałem rzeczy całkiem niezłe. Dobra. Siema. Siema. Dobra, lecimy. Dobra, startujemy za 5 sekund. I elo. A, zabrała wszystko. Dobra. Skrzynka. O, czasami jak im jest coś niepotrzebne, to zostawiają. Ja sobie jedzonko wezmę. Pyk. Dobra. Pyk, pyk. Cała zbrojka. Mościk, który nie prowadzi donikąd. O, jest tu. O! Dobrze, dobrze. Już jest git. Teraz tak, to jest ochrona 1, tu ochrona przed ogniem 2, to weźmy sobie to. Spodenki diaksowe. Zostają oczywiście. Dobra, jest w miarę gites. To się